Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zabieram Was do Stokrotki, gdzie czekają na Was niesamowite promocje i wyjątkowe okazje, które sprawią, że Wasze zakupy staną się jeszcze bardziej satysfakcjonujące. Przygotowałem dla Was szczegółowy przegląd ofert oraz praktyczne wskazówki, dzięki którym dowiecie się, jak wykorzystać te rabaty do maksimum. Zostańcie ze mną do końca. Mam dla Was kilka niespodzianek, które naprawdę warto zobaczyć. Jeśli jesteście nowi na kanale, gorąco proszę, zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, ponieważ Wasze wsparcie daje mi ogromną motywację do tworzenia kolejnych materiałów. Razem tworzymy jedną wielką rodzinę promocji. Dziękuję, że oglądaliście dzisiejszy film o promocjach w Stokrotce. Mam nadzieję, że znalazłeś coś, co zainspiruje Cię do mądrych zakupów. Jeśli film Ci się spodobał, proszę, zostaw łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzach. Bardzo proszę, zasubskrybuj nasz kanał Promocje Czas oraz włącz powiadomienia, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi ofertami. Twoje wsparcie naprawdę się liczy i motywuje mnie do dalszej pracy. Razem jesteśmy jedną wielką rodziną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i udanych zakupów.